M Z P I T U kropka T V. Telewizja Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie.
Jak zadbać o ograniczenie używania alkoholu? Pytamy dyrektora Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie.
Jak pan z perspektywy czasu ocenia akcję wprowadzenia ograniczeń czasowych sprzedaży alkoholu?
Oczywiście przy tej, przy wprowadzeniu tej uchwały było bardzo wiele głosów polemicznych. Bardzo wiele osób podnosiło taką, taką zasadę naruszenia wolności osobistej nawet. Oczywiście pod, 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 podpięły się pod to wszystko media, które wylansowały zresztą tą, tą, tą nazwę prohibicja. Ona zupełnie nie, nie przystawała do, do, nie przystaje do tej sytuacji, ponieważ od początku było wiadomo, że w naszym mieście hotele, restauracje, puby, kawiarnie będą sprzedawały alkohol całą dobę do, do czasu, kiedy są otwarte, że ograniczenia dotyczą wyłącznie sprzedaży detalicznej w sklepach. Rzeczywiście ucichły już te głosy, choć ja nadal jestem bardzo czujny i, i nastawiony na, na, na każdy głos, który się pojawia w przestrzeni publicznej.
Czy to jest już dobre ograniczenie czasowe, czy jeszcze poszedłby pan dalej za ciosem?
Oczywiście, że poszedłbym dalej, tym bardziej, że ustawodawca wtedy, kiedy wprowadzał tą nowelizację ustawy, jednoznacznie powiedział, że ograniczenie czasowe jest tylko jednym z ograniczeń. Tak naprawdę bardzo ważne jest na przykład to, żeby ograniczyć ilość zezwoleń. To spowoduje, że będzie w naszym mieście dość równomiernie rozmieszczona ilość punktów sprzedaży. Kolejna rzecz bardzo ważna to jest ograniczenie takie finansowe. To jest poziom państwa raczej, już nie samorządu, a więc cena alkoholu jest relatywnie bardzo niska. Proszę zwrócić uwagę, że ceny artykułów spożywczych idą w górę, mamy do czynienia z taką stałą, stałym wzrostem cen, natomiast alkohol jest cały czas dostępny właśnie również cenowo. I trzecia rzecz, którą, którą warto byłoby wprowadzić, i tutaj nie ma mowy o żadnym ograniczeniu, tylko o pewnym nakazie właśnie tak z pozycji państwa, to jest sprawa reklamy. Reklama powinna absolutnie zniknąć z polskiej przestrzeni publicznej. W naszym kraju zbyt dużo się pije alkoholu, zbyt dużo jest tych około alkoholowych no, też przestępstw, bo, bo mówimy o przemocy w rodzinie, mówimy o nietrzeźwych kierowcach i tak dalej, to są wszystko przestępstwa, a więc bardzo wiele problemów generowanych właśnie przez stale rosnące spożycie. Przypominam tylko, że dwa państwa Unii Europejskiej mają tendencję wzrostową cały czas, Rumunia i Polska. I tutaj te regulacje powinny nastąpić z poziomu państwa, właśnie dostępności ekonomicznej, czyli cena i reklama, zakaz reklamy.
Co podpowiedziałby Pan e, innym miastom, które nas e, obserwują i chciałyby wprowadzić takie e, ograniczenie, ale nie wiedzą jak?
Jesteśmy jedynym, trzeba sprecyzować, jedynym miastem wojewódzkim, dlatego że w pozostałych miastach, no, takich jak Warszawa, Poznań, Kraków, Wrocław, są ograniczenia, ale one nie są w pełnym limicie, czyli na przykład no, Sopot powiedzmy ma od godziny drugiej do godziny szóstej, prawda, ograniczenie. W Krakowie i w Poznaniu są tylko pewne dzielnice włączone, prawda, jeśli chodzi o, o, o ten zakaz. Nie ma prostej odpowiedzi. Tutaj jest praca nie tylko z radnymi oczywiście, jest to taka praca, która, która informacyjna.
Nadmierne spożycie alkoholu jest e, niewskazane i jak my możemy nad tym pracować?
To jest kontekst również geograficzny, kulturowy. My nie możemy się porównać do krajów, nie wiem, powiedzmy Europy Południowej, gdzie jest zupełnie inna kultura picia, szczególnie wina, czy, czy też krajów piwnych, które, które, które lansują właśnie tego typu trunek. My jesteśmy w tej strefie północno-wschodniej Europy, która podobnie do Skandynawii właśnie lansuje i jest w tym modelu picia takiego hedonistycznego, czyli takiego właśnie, gdzie pije się alkohole stężone i pije się w ich w dużych ilościach. Dlatego właśnie ten nasz wschodni, jest wschodnio, północno-wschodni część, część Europy objęta jest takimi zakazami. Litwa, Łotwa, Estonia i wszystkie te państwa podjęły bardzo rygorystyczne i bardzo, bardzo daleko idące ograniczenia. Dlatego właśnie ze względu na tą właśnie specyfikę, która towarzyszy usytuowaniu geograficzno-kulturowemu.
M Z P I T U kropka T V.